Witam Państwa w środę 12 sierpnia. Wczoraj na rynkach finansowych mieliśmy do czynienia z ucieczką kapitału tak naprawdę ze wszystkich aktywów, nie tylko z rynku metali, gdzie na srebrze na przykład został odnotowany największy spadek jednodniowy od upadku Lehman Brothers, więc te spadki były jeszcze agresywniejsze niż w marcu bieżącego roku, w momencie, gdy na świecie pojawił się koronakryzys, a również aktywa w postaci indeksów, obligacji traciły na wartości. Też tutaj ciekawostka, zazwyczaj jeżeli pojawiają się większe spadki na indeksach, to automatycznie kapitał zaczyna napływać do obligacji amerykańskich, natomiast jeżeli sobie spojrzymy na dziesięciolatki, to widać, że wczoraj pojawił się dość agresywny ruch wzrostowy i tak naprawdę to jest największy wzrost od początku czerwca, więc moim zdaniem, jeżeli rentowność obligacji amerykańskich cały czas będzie wzrastała, to być może podobnie jak Bank Japonii, jak i też Bank Centralny Australii, Rezerwa Federalna zdecyduje się na kontrolę krzywej rentowności, gdzie ustali określony poziom dla obligacji amerykańskich, załóżmy na dziesięciolatkach poziom 0,6 i tak dużo będzie sprzedawała obligacji, tak dużo, przepraszam, będzie kupowała obligacji, aby utrzymać odpowiedni poziom rentowności. Wiemy o tym, że im wyższe będą rentowności obligacji, tym rząd Stanów Zjednoczonych będzie musiał płacić większe odsetki, a po ostatnich gigantycznych programach luzowania ilościowego, też kolejnych pakietów fiskalnych, rząd Stanów Zjednoczonych coraz bardziej się zadłuża, a w przyszłości to też w konsekwencji będzie prowadziło do tego, że Amerykanie będą musieli płacić coraz wyższe podatki. Jeżeli chodzi o taki powód, co dokładnie wczoraj się wydarzyło, tak naprawdę nie ma jakiejś jednej określonej informacji, co mogłoby doprowadzić do tak silnej wyprzedaży. Natomiast moim zdaniem, jeżeli w dalszej części tego miesiąca bądź na przełomie września i października pojawi się jakiś niespodziewany news, to być może powtórzy się sytuacja z dnia wczorajszego. Tutaj mam na myśli oczywiście jakieś większe bankructwo instytucji globalnej na całym świecie. No i to jest potwierdzenie tego, że w momencie, gdy pojawia się jakieś większe ryzyko, czasami nawet nie do końca zrozumiałe, to jednak kapitał lokowany jest, tak jak wczoraj dzień pokazał, tylko w amerykańskim dolarze, ponieważ tylko amerykański dolar się umacniał, nawet jeny wczoraj traciły na wartości względem amerykańskiego dolara, więc wczoraj zmienność naprawdę była ekstremalnie duża. No i teraz pytanie, jak rynki będą się zachowywały w najbliższych godzinach i dniach. Jak na razie obserwujemy dość spore odreagowanie. Wydaje mi się, że wczoraj pękło bardzo dużo stop lossów. Jeżeli chodzi o kalendarz makroekonomiczny, dzisiaj w nocy Bank Centralny Nowej Zelandii zdecydował się na Ani nie na podwyżkę, ani na obniżkę stóp procentowych, natomiast rozszerzył program skupu aktywów z poziomu 60 miliardów do poziomu 100 miliardów. O godzinie 8 poznaliśmy PKB z Wielkiej Brytanii miesiąc do miesiąca, gdzie zaobserwowaliśmy bardzo duże odbicie z poziomu 2,4% do 8,7%. Produkcja przemysłowa również pozytywnie zaskoczyła, więc od samego rana obserwujemy pozytywne dane z Wielkiej Brytanii. W dalszej części dnia poznamy inflację ze Stanów Zjednoczonych, inflacja CPI, gdzie jak na razie rynki nie wyceniają tego, że inflacja znacznie zacznie odbijać. Natomiast też czytając różne blogi, wczoraj natknąłem się na takie informacje, że jednak być może inflacja na całym świecie zacznie dużo szybciej odbijać niż wcześniej rynki zakładały. I moim zdaniem, gdyby doszło do takiej sytuacji, gdyby inflacja jeszcze w tym roku w tych największych gospodarkach zaczęła wyraźnie odbijać, to moim zdaniem to wiązałoby się z dość dużym problemem przede wszystkim dla banków centralnych, ponieważ jeżeli inflacja, załóżmy w Stanach Zjednoczonych bądź też w strefie euro nagle przebije poziom 2-3%, to banki centralne będą po prostu zmuszone do tego, żeby bardzo szybko zacząć podnosić stopy procentowe. W pierwszym etapie inflacji oczywiście zaobserwujemy wzrosty na indeksach, natomiast w dalszym etapie, w momencie, gdy zabraknie tak naprawdę kapitału do tego, żeby dalej skupować akcje, ryzykowne aktywa, to banki centralne będą zmuszone do tego, żeby zacząć podwyższać stopy procentowe, a oczywiście ostatnie miesiące, które pokazały nam to, że świat jest coraz bardziej zadłużony, też się przyczynią do tego, że wyższe stopy procentowe tak naprawdę mogą doprowadzić do jeszcze większego krachu, więc moim zdaniem to, co banki zrobiły centralne w ostatnich miesiącach, gdzie wpompowały kolejne biliony dolarów w system finansowy, to nie jest rozwiązanie, ponieważ wiemy o tym chociażby po działalności Banku Japonii, który przez chyba nawet już 20 lat cały czas skupuje obligacje. Bank Centralny strefy euro, Europejski Bank Centralny również kontynuował od bodajże 2014 roku cały czas skup aktywów i w momencie, gdy zakończył ten program tylko na bodajże chyba 2 czy 3 miesiące zastopował skup obligacji, no i później wznowił i widać ewidentnie, że rynki są uzależnione od pustego pieniądza, a gdyby ten pusty pieniądz był rozwiązaniem, to tak jak niektórzy mówią, Zimbabwe byłaby największą gospodarką na świecie. Natomiast im więcej jest pustego pieniądza na rynku, tym moim zdaniem to cały czas prowadzi do coraz większych baniek spekulacyjnych na różnych aktywach. Jeżeli chodzi o część techniczną. Na indeksie dolara oczywiście wczoraj pojawił się silniejszy ruch wzrostowy, natomiast ja wczoraj zwracałem uwagę na pierwszy kluczowy poziom, potencjalne wsparcie w okolicy 93,26. Z okolicy tego poziomu rynki wielokrotnie próbowały przebić ten poziom, natomiast później w momencie, gdy cena górą wyszła powyżej 93,27, pojawił się silniejszy ruch wzrostowy. Też wczoraj dla FX Maga pisałem taki dość krótki artykuł dotyczący sytuacji technicznej. Zwracałem uwagę na poziom 93,50, który w dalszej części dnia może być istotny. No i w pierwszej reakcji pojawiła się reakcja spadkowa. Rynki cofnęły się we wcześniejsze górne ograniczenie konsolidacji. Po obronie tego poziomu mieliśmy dalej do czynienia z kontynuacją ruchu wzrostowego. Dzisiaj jak na razie mamy fałszywe naruszenie wcześniejszych szczytów 93,70. Tak na razie obserwujemy silniejszy ruch spadkowy. No i wydaje mi się, że jeżeli w dalszej części tygodnia indeks dolara będzie tracił na wartości, będziemy się utrzymywać poniżej 93,70, to być może ten wczorajszy dzień tak szybko jak zaskoczył rynki, tak szybko może znowu ulec zapomnieniu, czyli bardzo szybko indeksy mogą powrócić do wzrostów, jak i też metale szlachetne, ponieważ no nie ma co się oszukiwać, ale jeżeli sobie spojrzymy na srebro, na wczorajszy spadek ponad 14% w ciągu jednej sesji, to jest naprawdę gigantyczny spadek, a te instytucje, które długoterminowo na przykład są nastawione na wzrosty na rynku metali, moim zdaniem wczorajszy dzień potraktowali jako tak naprawdę taką poważną promocję do tego, żeby dalej długoterminowo pozycjonować się na rynku metali. Jeżeli chodzi o euro-dolara, na euro-dolarze oczywiście wczoraj pojawił się silniejszy ruch spadkowy, natomiast te spadki nie były aż tak silne. Rynki zahaczyły tak naprawdę wcześniejsze lokalne szczyty powyżej 1,1791. Dzisiaj podczas sesji azjatyckiej doszło do kolejnego naruszenia wcześniejszych lokalnych dołków, poziom 1,1722. Jak na razie mamy do czynienia z ruchem wzrostowym. Pierwszy taki, wydaje mi się, potencjalny opór jest w okolicy poziomu 1,1760. Jeżeli chodzi o funta brytyjskiego, na funcie brytyjskim wczoraj nie była aż tak duża zmienność jak na pozostałych aktywach. Dzisiaj na funcie zatrzymaliśmy się w okolicy pierwszych lokalnych dołków, okolice 1,3020. Wczoraj też zwracałem uwagę na potencjalną reakcję wzrostową z poziomu 1,3045, natomiast tutaj dość późnych takich godzinach dla rynku walutowego pojawiła się reakcja wzrostowa, więc godziny do handlu też moim zdaniem są kluczowe. Ja zazwyczaj unikam handlu na majorsach po godzinie 18, więc nawet jeżeli cena zbliża się do kluczowego poziomu, to jeżeli na innych aktywach obserwujemy dość sporą zmienność, to ja przede wszystkim w takich godzinach odpuszczam handel na rynku walutowym.
Jeżeli chodzi o usdcad, na usdcad też wczoraj zwracałem uwagę na poziom 1,3323. Ten poziom technicznie został agresywnie przebity. Jeszcze po korekcie rynki próbowały przetestować znowu poziom 1,3323, natomiast dzisiaj w dalszej części dnia, jeżeli indeksy dalej będą traciły na wartości, jeżeli amerykański dolar będzie również tracił, to prawdopodobnie na usdcad może pojawić się reakcja również spadkowa, natomiast ważnym takim poziomem wsparcia dzisiaj moim zdaniem jest poziom w okolicy 1,3310. Jeżeli chodzi o S&P 500, wczoraj pojawił się dość spory ruch spadkowy, natomiast tutaj klasycznie S&P 500 zatrzymał się w okolicy pierwszego lokalnego dołka, poniżej tego poziomu 3334. Jak na razie mamy kontynuację ruchu wzrostowego. Wydaje mi się, że pierwszym takim ważnym oporem może być poziom w okolicy 3360 bądź wyżej okolice 3362. Jeżeli w dalszej części dnia bądź tygodnia rynki pokonają ten poziom od góry i obronią, to wydaje mi się, że będzie szansa na kontynuację ruchu wzrostowego. Natomiast jeżeli ten poziom, ta strefa zostanie obroniona w najbliższych dniach, no to kto wie, być może dojdzie do kontynuacji ruchu spadkowego. Jeżeli chodzi o niemieckiego DAX-a, podobnie jak na S&P 500, wczoraj również pojawił się dość spory ruch spadkowy. Do przetestowania poziomu 13 064 zabrakło dosłownie kilkunastu punktów, natomiast po tym silniejszym ruchu wzrostowym wczoraj po korekcie rynki zatrzymały się w okolicy pierwszego lokalnego szczytu, poziom 12 798 i jak na razie widzimy odreagowanie. Natomiast pierwszym takim kluczowym oporem wydaje mi się jest poziom, który już został przetestowany, poziom w okolicy 12 959. Jeżeli chodzi o dolar jena, wczoraj zwracałem uwagę na potencjalną reakcję spadkową z poziomu 106,67. Wczoraj na zakończenie sesji rynki bardzo precyzyjnie obroniły ten poziom, pojawiła się reakcja spadkowa, natomiast jak na razie dalej obserwujemy silniejszy ruch wzrostowy na dolar jenie. Kolejnym takim potencjalnym targetem może być poziom 107,05. Natomiast wydaje mi się, że gdyby w najbliższych tygodniach pojawiły się większe spadki na indeksach, to prawdopodobnie jeny wtedy zaczęłyby zyskiwać, czyli analogicznie na dolar jenie mógłby się pojawić wtedy większy ruch spadkowy. Jeżeli chodzi o rynek złota, wczoraj oczywiście mieliśmy do czynienia z bardzo dużą wyprzedażą. Ja wczoraj liczyłem na reakcję wzrostową poniżej poziomu pierwszy 1978, natomiast głównie zwracałem uwagę na poziom w okolicy 1960, poniżej tego poziomu, ponieważ zakładałem, że tutaj mogą leżeć pierwsze potencjalne stop lossy. Poniżej tego poziomu pojawiła się reakcja wzrostowa, natomiast też na grupie zwracałem uwagę na to, że gdyby miały się pojawić silniejsze ruchy wzrostowe, to przede wszystkim rynki musiałyby się właśnie cofnąć powyżej tego kluczowego poziomu 1960. Tutaj nie doszło do przebicia tego poziomu. Dalej w dalszej części dnia mieliśmy do czynienia z kontynuacją ruchu spadkowego i rynki zatrzymały się w okolicy pierwszej takiej lokalnej konsolidacji w okolicy poziomu 1862. Jak na razie od samego rana obserwujemy bardzo silny ruch wzrostowy, natomiast z niższego interwału wydaje mi się, że dość taką istotną strefą do obrony może być strefa w okolicy 1890 dolarów. Jeżeli ta strefa zostanie obroniona w najbliższych dniach, to wydaje mi się, że na rynku złota może pojawić się kontynuacja ruchu wzrostowego. Jeżeli chodzi o srebro, tak jak na wstępie wspomniałem, wczoraj mieliśmy do czynienia z największym ruchem spadkowym na srebrze od upadku Lehman Brothers z 2008 roku. Na srebrze rynki znalazły wsparcie w okolicy poziomu 23,50 i podobnie jak na złocie cały czas obserwujemy dość silny ruch wzrostowy. Jeżeli chodzi o taki najbliższy target, wydaje mi się, że takim poziomem może być 26,92. No i tak naprawdę widać po niższym interwale, że wydaje mi się, że tutaj powoli zaczął wchodzić większy kapitał, natomiast w najbliższych tygodniach moim zdaniem, bądź też dniach ważnym takim poziomem wsparcia technicznym na rynku srebra może być poziom w okolicy 24,27. Jeżeli chodzi o Nasdaqa, również wczoraj na Nasdaqu pojawił się silniejszy ruch spadkowy. Podobnie jak na S&P 500 zahaczyliśmy wcześniejsze lokalne dołki poniżej tego poziomu. Jak na razie obserwujemy niewielką reakcję wzrostową. No i na koniec zerkniemy sobie na rynek ropy. Ropa oczywiście dość dobrze jest skorelowana z sytuacją na indeksach światowych. No i to oczywiście doprowadziło wczoraj do większego ruchu spadkowego. Więc tyle z mojej strony. Zachęcam do subskrypcji, do komentowania i do usłyszenia do jutra.